Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to blisko jest u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, otrzymujemy dzisiaj rozwinięcie Słowa Bożego o Jezusie Chrystusie, który przyjdzie powtórnie, ale nie w związku z grzechem. O tym mówił fragment listu do Hebrajczyków z ubiegłej niedzieli. O tym przyjściu w związku z grzechem słyszymy dzisiaj, że ta zbawcza ofiara za grzechy całego świata, ona się dokonała, nie, nie trzeba jej powtarzać i jest skuteczna. Więc nie przyjdzie w związku z grzechem, ale dla zbawienia tych, którzy Go oczekują.
Bracia i siostry, jesteśmy, czy jesteśmy tymi, którzy oczekują Jego przyjścia w chwale? Dzisiaj Pan Jezus podejmuje wysiłek, aby nam na to Jego przyjście wskazać, na dzień sądu, dzień przyjścia Syna Człowieczego. I chce nas do tego wydarzenia przygotować. Drugą kontynuację słowa z ubiegłej niedzieli znajdujemy w Ewangelii. Pamiętacie, Chrystus siedzi przy skarboni w świątyni, skomentował ofiarę wdowy i ewangelista Marek w swojej narracji, to jest trzynasty rozdział Ewangelii Świętego Marka, w swojej narracji powiada, że kiedy wyszli ze świątyni, udali się na Górę Oliwną. I towarzyszą Jezusowi uczniowie. Zresztą dzisiaj Pan Jezus tak rozpoczyna Ewangelię. Jezus powiedział do swoich uczniów, są z nimi czterej apostołowie. Piotr, Jan, Jakub i tym razem Andrzej. Czterech uczniów. Są na Górze Oliwnej, z której rozciąga się widok na piękne, dostojne miasto Jeruzalem. I kiedy tak wpatrują się, to jest kilka, kilka akapitów wcześniej, ale warto o tym kontekście powiedzieć, bo on nam dużo daje. Te konteksty pojawią się pewnie w czytaniach z tygodnia, bo nieraz wspominaliśmy, że Ewangelia niedzielna jest jakimś takim krokiem, natomiast przed i po Ewangelię Słowo Boże wprowadza, tłumaczy, wyjaśnia. Wpatrując się w to miasto, podziwiając piękno Jeruzalem, Pan Jezus powiada do tych swoich czterech uczniów, że w tym mieście nie zostanie kamień na kamieniu, że zostanie zrównane z ziemią. I nawet ewangeliści zauważają, że Jezus zapłakał z żalu nad tym miastem, że nie rozpoznało czasu swojego nawiedzenia.
I tak jak to miasto się zawali, przestanie istnieć, to tak samo skończy się świat. Przyjdzie Syn Człowieczy i wszystko stanie się nowe. Bracia i siostry, my czasami kojarzymy z tym, z tą zapowiedzią sądu, z tą zapowiedzią przyjścia Chrystusa jakieś rzeczywiście apokaliptyczne wizje końca świata. Słuchamy Ewangelii, czytamy ją i rzeczywiście, kiedy apostołowie pytają: Panie, ale kiedy to przyjdzie? Rzeczywiście może być z ich serc trwoga, że przyjdzie koniec świata, że wszystko zostanie, że zapadnie się świat. Pan Jezus rzeczywiście odpowiada. Dzisiaj tę odpowiedź słyszeliśmy, że niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą, lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Daje odpowiedź, że nikt nie wie, kiedy to nastąpi, ale nie przeminie to pokolenie. Czyli to się dzieje za naszych czasów. To się dzieje za naszych czasów. I Pan Jezus, chcąc swoich uczniów uspokoić, zaczyna przedstawiać, co poprzedzi przyjście Syna Człowieczego. Co poprzedzi sąd, który Bóg roztoczy nad światem. Wspomniał już o zniszczeniu świątyni. Nastąpi jakiś upadek porządku, prawo się skończy, to trwające od Mojżesza. Przyjdą boleści na rodzącą, na pracujących na polu. Przyjdzie cierpienie, przyjdzie śmierć. Będą was wydawać, mówi Pan Jezus. Będą was zdradzać. Podzielą się rodziny ze względu na imię Syna Człowieczego. Ojciec wystąpi przeciw synowi, córka przeciw matce. Będą prześladowania. Dzisiaj słyszymy dalszy ciąg tych zapowiedzi. Słońce się zaćmi, księżyc nie da blasku, a więc nastanie jakaś ciemność, jakiś chaos. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Zawalą się autorytety. Człowiek będzie się poruszać po omacku. Nie będzie wiadomo, kogo słuchać. Co robić?
I wydawałoby się, że jesteśmy w jakimś no, strasznie trudnym miejscu, pozbawionym nadziei. Ale jest Chrystus. I bracia i siostry, zauważcie, co robi Pan Jezus. Pan Jezus wskazuje swoim uczniom figowiec. I słyszymy w Ewangelii, a od figowca uczcie się przez podobieństwo. I pokazuje pewien, nie wiem jak to nazwać, ale pokazuje przykład. Przypatrzcie się temu drzewu. Figowiec, drzewo rosnące w Palestynie na Bliskim Wschodzie, to jedno z tych niewielu drzew, które tracą liście na jesień. I Pan Jezus wskazuje na to drzewo, że jego gałąź już nabrzmiewa sokami, że wypuszcza liście, że poznajemy, że blisko jest lato, a potem nastąpi owocowanie. Przypatrzcie się temu drzewu, uczcie się od niego. Piękny jest kontekst tych słów Pana Jezusa. Rzeczywiście wiosna, wszystko rodzi się do życia. Zaczynają kwitnąć figi, niebawem będą owoce. Mówi, poczekajcie na nie. Bądźcie jak to drzewo. Bądźcie jak to drzewo, które się odradza, które wydaje, i tu też słowa Pana Jezusa, które wydaje, można by metaforycznie powiedzieć, wydaje owoce nawrócenia. Bądźcie świeżi, świeżi jak drzewo na wiosnę, wypuszczajcie liście, owocujcie, złóżcie ten owoc nawrócenia Bogu. Dzień przyjścia Syna Człowieczego będzie słodki jak owoce figi. Bracia i siostry, jaka to jest Ewangelia, jaka to jest dobra nowina na, na ten kontekst świata, w którym także i my żyjemy. No bo my żyjemy w świecie, w którym się wali, w którym boli, w którym jest cierpienie, śmierć, gdzie się wydaje, gdzie się zdradza. My w tym świecie żyjemy. Nie bądźcie tacy. Nie bądźcie tacy. Bądźcie jak drzewo figi, które się odradza, które się rozwija, które owocuje i które daje słodkie owoce. I jeżeli byśmy dzisiaj sięgnęli też do fragmentu Księgi proroka Daniela. No to kim będą ci podobni do figi? Ci, którzy się nauczyli sprawiedliwości. Oni będą otuchą dla tych, którzy tej otuchy potrzebują. Możemy również powiedzieć tak, że tej zapowiedzi sądu, zapowiedzi końca świata towarzyszy jeszcze inna przypowieść, w której Pan Jezus wskazuje na pogodę, na chmury. Mówi, rozpoznajecie po pogodzie, po chmurach, po wietrze, co nastąpi. Czy będzie nawałnica, czy będzie deszcz, czy będzie ciepło, czy będzie wiało. Rozpoznajecie, umiecie to zrobić. Ale bracia i siostry, my potrafimy też zignorować znaki, które nam towarzyszą. Potrafimy zignorować zapowiedź kataklizmu, nawet w sposób racjonalny podane. Zapowiedzi jesteśmy w stanie zignorować. Podobnie może być z zignorowaniem słów Pana Jezusa, który mówi, aby na ten dzień się przygotować, aby czuwać i modlić się w każdym czasie, abyśmy mogli stanąć przed Synem Człowieczym. Możemy zignorować to, co daje nam Bóg, Słowo Boże, sakramenty święte, Kościół, który ma głosić przyjście Chrystusa w chwale i przygotowywać nas do tego, aby stanąć w tym dniu przed Chrystusem, aby ten dzień nas nie zaskoczył jak złodziej. To też słowa Pana Jezusa z tego czasu przygotowania na Jego powtórne przyjście. Możemy też modlić się psalmem, tym, który dzisiaj nam zabrzmiał w czasie liturgii. To psalm szesnasty. Cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Amen.